Ulewa powoli ustępuje. Mamy niedzielę, dwudziestego drugiego października. Maszerujemy. Na dobry początek tego deszczowego dnia. Dwa takie. Pięknie się. A pod brzuską, o, ładne. I się zrobiło troszeczkę mokro. A tutaj mamy jakiegoś jegomościa. O, noga pusta zupełnie. Ale zaraz go obadamy. Prawdziweczek. Fajny, chociaż noga miękka. Zobaczymy, może coś się wykroi. Tego tutaj chyba nikt wcześniej nie odkrył też, ale już taki mięciuśki. Kilka kroków dalej. Kolejny taki piękniś. Ohoho. O, gruba noga. O. No rzeczywiście, podgrzyb. Dosłownie krok obok. I kolejny taki piękniś. Cudeńko. Tutaj taki, u, przy ślimaka chyba wciągnięty już koźlarz. No ale jest jeszcze jeden zupełnie młodziutki taki. O, bardzo ładny. U, starawy już. Babka. Widzicie to? Ale ma sztywną, grubą nogę. No. Dosłownie metr dalej. Kolejne dwa śliczne owocniki. Uwielbiam po prostu te grzyby. O, aż mi czapka spadła z wrażenia.
I taka kolejna rodzinka. Od najmniejszych po troszkę większe. Wszystkie strasznie twarda, gruba nóżka. Coś fantastycznego. To takie dla mnie zadośćuczynienie za to, że zniknęła moja zatoka koźlarzowa w Puszczy Zielonce. Tam były takie wiotkie dosyć te koźlarze, a tutaj są takie potęgi. Już nie mam swojej miejscówki na koźlarze. Jeszcze dwa tygodnie temu były tu drzewa. A teraz jest tak. Pokorzelisko. Co ja teraz tutaj dojrzałem? Taki piękny koźlarz. Cudo. Ale tu jest jakiś rekordzista obok. No. W celach dydaktycznych. Proszę, jakie to może urosnąć wielkie. Masakra. No zobaczmy to, zobaczmy. O, noga gruba, twarda. Tak to wygląda. Trochę już zmęczony życiem, ale olbrzym. Maszeruję sobie duktem i tutaj trafiam na takie coś. Pach. Piękny. Cudo po prostu to, co dzisiaj olbrzymy tutaj wszędzie wyrastają. Fantastyczne. Jeszcze jaśniutki od spodu. Super. Dwa takie i mój mały koszyczek pełny. Jeszcze obok taka rodzina. Tak wygląda niepozornie. Ale to też koźlarze. Na grubych takich nogach ładnych. Proszę bardzo. Jaka rodzina? Niesamowite. Tu proszę bardzo, jaki ładny. Piękny.
Po małej przerwie na herbatkę i małe co niecoś. No już chodzę teraz tylko blisko parkingu. Deszcz się czasem wzmaga, czasem troszeczkę ustaje, ale frajda nadal całkiem duża. Też ładne. Coraz bardziej pada, coraz bardziej pada. No ten jakiś taki zbity. Ale, ale pięknotek. Śliczności. W tym deszczu się świeci pięknie. Nie no. Cudeńko. Dwa metry dalej. Kolejny taki piękny jegomość. Te lubię najbardziej takie o. Na grubej nóżce. I kolejny. Pięknotek. Dwa kroki dalej. Kolejny. Co za dzień dzisiaj. Mamy kwiaty polne, ale mamy też kwiaty leśne. Pięknie się żółcą tutaj. O, kureczka taka ładna. Proszę bardzo. A tuż obok kurki główkę wychyla ten jegomość. Piękna, gruba noga. O, mój ulubiony. A z drugiej strony drzewa następny. I to taki już większy jegomość. Proszę bardzo. Świeżyneczka. Sprawdzamy po raz kolejny okolice Nowego Tomyśla. Do tej pory zawsze było tu sucho. A dziś wskazówka przerzuciła się na drugą stronę. Leje, jakby ktoś z wiadra lał. Ostatecznie tak się rozpadało, że podsumowanie robimy dopiero w domu. Mamy pełen koszyk różnorakich gatunków. Mamy czarne łebki. Mamy kozią brodę. Mamy koźlarze, w tym także giganta zabrałem po to, żeby się pochwalić troszkę. Mamy kurkę. Jest trochę drobnicy, jeszcze innej, ale pełen koszyk grzybów udało się zebrać w trzy godzinki.
Fajny spacer. Szkoda, że aż tak mocno padało. Mam nadzieję, że następnie po tych deszczach coś urośnie nowego i będziemy sobie chadzać trochę w lepszej pogodzie po lesie. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i zapraszam na nasz kolejny filmik.